Dzień dobry, witamy wszystkich na targach w Katowicach. Zapraszamy do hotelu Sylwia oraz do pięknych aranżacji Fiorissimo.
Dzień dobry, Agnieszka Strzoda, reprezentuję ciastkarnię Marysieńka z Gliwic. Zapraszamy serdecznie i polecamy fantastyczne słodkie bufety oraz torciki na wesela i nie tylko.
Cześć, jesteśmy ekipą z Rozbrykanego Tygryska. Polecamy nasze super animacje dla dzieci. Z chęcią zajmiemy się dzieciakami na waszym weselu.
Witam wszystkich, znajdujemy się na stanowisku ekipy Skręcimy Wesele. Zajmujemy się profesjonalnym filmowaniem, kamerowaniem. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszamy.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w swojej ofercie. Nasza firma Lolipoli posiada lody naturalne. Na wesele mogą Państwo sobie zamówić smaki, jakie tylko Państwo chcecie. Jak również mogą Państwo spróbować i zamówić też na wesele nasze własne wyroby, cukierki, landrynki, krówki.
Firma Projekt Love. Prezentujemy dzisiaj dwa samochody z naszej floty. Prezentujemy jedną limuzynę Lincolna, jak tutaj widać, oraz troszkę krótszy samochód Nestor Baron. Obydwa samochody wynajmujemy na wesele, na ślub, a w cenie prezentujemy Wam szampana.